Cześć, siemanko, witajcie, witam was bardzo serdecznie na serii Zdziechowice to Pomysł na Życie, oczywiście mapa Zdziechów. Witam was w kolejnym odcineczku i co? Mamy sobie dalej wrzesień. Wrzesień, godzinka w pół do 11 praktycznie. Czas na żniwa. Co prawda w ostatnim odcinku również był wrzesień i sialiśmy sobie tam kawałek w tamtą stronę pszeniczkę. Ja sobie generalnie zjechałem tutaj do nas na bazę, na gospę. Na razie siewnik zostawiłem, jeszcze jedno poletko mamy do zasiania. Natomiast co u nas się tutaj pozmieniło? Wymieniłem sobie przyczepę. Dlaczego przyczepę sobie wymieniłem? Kto był na wtorkowym live z testów modyfikacji, ten wie. Tam sobie właśnie testowaliśmy taką przyczepę, która wyszła na LS Portalu. Jak widzicie, autosanka no, zerdzewiała, bardzo stara i kurczę, potestowaliśmy, naprawdę fajnie działa, różne ma konfiguracje, fajnie wygląda właśnie tak staro. I się was zapytałem, właśnie tak nie jeździ, jak tamte drugie autosanki, które są wydane. I właśnie zapytałem, czy brać tutaj ją na tą serię. Napisaliście, że tak, ja również byłem za tym jak najbardziej, więc ona tutaj się pojawiła. Koszt jej to naprawdę jakieś tam grosze, bo chyba troszkę ponad 3000, tamtą sobie przyczepkę oczywiście sprzedałem, tak jest 3,5 tysiąca. Także tak ona sobie tutaj wygląda. Myślę, że ona będzie bardzo fajnie tutaj wyglądała, taka właśnie zardzewiała, stara, żeby było później na co wymieniać. I myślę, że tutaj pod tą właśnie starą 60 również fajnie ten zestawik tutaj pasuje. Co jest błędem, no to tutaj troszeczkę później zobaczycie prawdopodobnie właśnie te kable trochę się zapadają, ale to nic się nie dzieje. Lecimy sobie do Bajzonka, bo dzisiaj czas na żniwa. Mamy sobie żniwa owsa. Generalnie co wam jeszcze powiem, to wam powiem, że zapomniałem o jednym polu. Teraz jak tak przeszedłem się jeszcze na... Ach, i ta zmiana biegów. Teraz jak się przeszedłem jeszcze tam na poletko, czy na pewno zobaczyć, czy ten... Ja powiedziałem owiec? Nie, sorgo. Ja nie wiem, co ja wcześniej powiedziałem, ale chodziło mi o sorgo. W ogóle teraz troszeczkę ten odcinek tak na szybko nagrywam, więc myślę, że jakiś też długi nie będzie, sobie tamto poletko pokosimy. Dobra. Czekajcie, czy ja coś tutaj mam jeszcze do ogarnięcia? Nie, nic nie mam, dobra. Tutaj w ogóle no, mam manualne podczepianie, aczkolwiek mogłem normalnie odpiąć ten HD, więc okej. No więc polecimy sobie na to sorgo. Zapomniałem o jednym polu, właśnie jak chodziłem, to popatrzyłem, kurczę, mam jeszcze na niebiesko coś na mapce, więc poleciałem sobie zobaczyć. No i faktycznie mamy sobie tam poletko, zaraz wam pokażę, które. Jeszcze nie wiem, co tam zasiać, prawdopodobnie by się przydało coś zasiać tak, żebym później w przyszłym sezonie mógł tam rzepak. No ale nic, jeszcze sobie tak naprawdę zobaczymy, powoli jesień się tutaj zaczyna. Soja jeszcze przed nami, także tutaj jeszcze pewnie żniwa soi będą. Po żniwach Później tam w przyszłym roku pszenicy i tak dalej, jak ona urośnie, to będziemy mogli sobie zrobić prasowanie, no bo po sorgu i po soi wiadomo, słomy nie ma. Tutaj za chwilę po prawej stronie będzie to poletko. Tam jakieś chwasty są, dosyć mocno zaniedbane jest to pole, a nasze pole jest tutaj zaraz za kukurydzą. Tutaj widzicie, no już mało co rośnie, jakieś tam poletka. Tutaj chyba sąsiad na kiszonkę nie robi, tylko będzie czekał aż na ziarno. O, tamto poletko to jest właśnie to nasze. Dobra, co my tu musimy zrobić? Musimy na pewno otworzyć sobie zbiorniczek, rozłożyć i musimy sobie tutaj wjechać. Dobra, podoba mi się bardzo tutaj dźwięki, mi się bardzo podobają tego bizona, te wszystkie dźwięki zmiany biegów i w ogóle to jest coś pięknego. Kamera nam się od razu zmienia, kiedy załączymy sobie tutaj kombajnik, motowidła i lecimy sobie z tym koksem. Nie wiem, czy czasami nie są za głośne dźwięki, bo tak, Zetorek generalnie jest cichy, muszę sobie te dźwięki podgłośnić. Znowu tutaj bizonik jest, kurczę, zbyt głośny i tak to generalnie wygląda. Dobra, możemy sobie jechać maksymalnie 8 na godzinę, więc sobie jedźmy. I generalnie co tam możemy sobie pogadać? Nagrywam ten odcineczek, tutaj mamy sobie przed 16, więc no miał być odcineczek tak bardziej 14, 15, ale no wyszło jak wyszło, mamy sobie czwartunią. Czwartunią, jutro w piątek będzie kolejny odcineczek z Jełopy w Stanach z serii. Tam drugi odcineczek z kiszonki, wczoraj był pierwszy, możecie sobie zobaczyć, bo naprawdę nam kiszonka mocno sypnęła, bo aż ponad 2 miliony ton. Także naprawdę dosyć, dosyć ciekawie, będą bardzo fajne pieniążki, będziemy mogli się tam fajnie rozwinąć, ale to na poniedziałek sobie nagramy odcineczek, tam podsumujemy, jakieś tam kolejne plany jak najbardziej powiemy, bo troszeczkę maszyn sobie kupimy, również sobie traktor kupimy, więc jak najbardziej spoko. No a tutaj lecimy sobie właśnie z sorgiem, już żniwa, więc mówię jak najbardziej spoko, właśnie nie mogłem się doczekać, kiedy tutaj już normalnie odpalę sobie tego bizonka, no ale zaczęliśmy jak zaczęliśmy, w Farmingu 19 na sezonach zaczynaliśmy sobie na wiosnę, tutaj zaczynamy sobie w lato, w sierpień, więc tak to generalnie wygląda. Troszeczkę się tutaj rośnie, widzę, że dużo sąsiadów również tam wapno już dała na pola, tutaj nam coś już pokazuje, gdzie my jesteśmy, jesteśmy na... My mamy tutaj gospę, jesteśmy na polu numer 43 i czy nam coś tutaj wykazuje? Nie, nie wykazuje nam wapna, więc jest wszystko ok. Tutaj nawożenie jest na 100%. No i faktycznie już to na 250 po takim przejeździe, więc fajnie, niech nam sobie tutaj sypie. Także napiszcie, co myślicie o tej przyczepie, moim zdaniem fajny ruch, bo no jak testowaliśmy i normalne animacje, wszystko ładnie działało, również jest fajna tam konfiguracja na kolejne burty w górę, że można sobie dołożyć.
Można sobie rozbudować tą przyczepę i fajna jest pod kiszonkę, również ma konfigurację zdejmowanych dwóch burt bocznych, gdzie wtedy można fajnie sobie tutaj kostki poukładać, co na pewno będziemy robić, więc no naprawdę bardzo fajna sprawa. Myślę, że taka stara właśnie to pod tą 60 będzie fajnie ona wyglądała i że generalnie fajnie się tutaj nam przyjmie. Co tutaj jeszcze chciałem powiedzieć? No teraz mamy taki okres, no niestety, gdzie pogoda jest, no jaka jest, tak naprawdę zima. Taka zima, że różne burze śnieżne, wichury. Niedawno mieliśmy mocne wichury, gdzie narobiło sporo szkód. Teraz również tutaj jadłem obiadek i właśnie oglądałem sobie telewizję, to kurczę, no totalna masakra. Tam głównie Wielkopolska i zachód Polski, ale w Krakowie przecież ten dźwig jak spadł, to już w ogóle my w mieście też mamy takie jeden dźwig taki, jeden troszeczkę mniejszy, także no też nie jest za ciekawie, ale no one na szczęście tam stoją, przynajmniej nic nie było, ale u nas jest generalnie spokojnie. Ja już widziałem, że w nocy już się tam ładnie zaczęło, znowu tam od zachodu i u nas tutaj przez tą całą Polskę jak to przechodzi, to już powoli, powoli wyhamowuje, to wszystko jest mniejsze, no i u nas faktycznie, no tak naprawdę tutaj w Świętokrzyskim jest spokój, teraz troszeczkę po południu, troszeczkę jest większy wiatr, ale generalnie to i tak nie jest jakiś taki mocny. Z opadami jest różnie, rano na przykład lało, była dosyć porządna ulewa, jak w burze, teraz no to później się uspokoiło, słońce wyszło, tak jak robiłem tego live'ika tam o 11. Później znowu troszeczkę deszczyk popadał, teraz znowu było słoneczko, teraz znowu zachmurzenie i możliwe, że będzie padać, bo dzisiaj naprawdę sporo deszczu, jakby kurczę jeszcze były te wichury, to co innego, a tutaj jeszcze do tego deszcze, także nieprzyjemna sytuacja. Także mam nadzieję, że u was nie jest źle, że nie ma żadnych tragedii, że wszystko jest ok, jakoś się tam trzymacie. I wy tak właśnie mi piszecie, kurczę, i w ogóle odnośnie tych domów i tak dalej, że o, miasto, blok i tak dalej. No ale kurczę, zobaczcie sobie sami, tak, tam w Wielkopolsce, dobra, przebiegniemy się tędy. Tam w Wielkopolsce, kurczę, same chałupy, tak, głównie to właśnie chałupy, dachy zerwane. Ja tutaj w bloku się czuję bezpiecznie, jeszcze zależy też jaki blok, ale większość bloków jest właśnie, gdzie no jest kurczę, całkowicie są inne dachy. Te nowsze, jak patrzę sobie, jak budułem te nowsze bloki, no to tam faktycznie te dachy są jeszcze inne, tam już prędzej jest możliwość do zerwania ich. Także no całkowicie inne dachy, ja tutaj w tym moim bloku się czuję bardzo bezpiecznie. O, Bizon głośniej, 60 znowu cicha i tak to jest. I kurczę, tak naprawdę się tutaj nic nie dzieje, ewentualnie jakby drzewo w złą stronę poleciało, to najwyżej trochę w okna, ale tak to jest jak najbardziej okej. Straszyli tutaj przed właśnie mocnym wiatrem, no ale na razie jest spokój. W nocy ma to już w ogóle tam uspokajać się, no zobaczymy, jak to tam będzie. Na razie z deszczami to różnie wygląda, no wyjdzie to słońce, no to to wysusza w moment, bo też jest cieplutko, bo tam było na dzisiaj 9 stopni, więc jest jak najbardziej Ok, więc to wysusza, no ale zobaczymy. Dzisiaj jeszcze ma być właśnie taki dzionek z deszczami, przez cały dzień zapowiadali właśnie deszcze. Jutro już ma być słoneczko, w sobotę już ma być słoneczko, w przyszłym tygodniu, jak trzeba wrócić do szkoły, to tam jakieś opady mają być. Także no tutaj osoby, które mają ferie, no to wam współczuję pogody. I tak to właśnie wygląda. Ale ja też jak miałem ferie, no to była wichura, była zima tak naprawdę, bo wtedy to już śnieżyca przyszła, te różne burze śnieżne, także no pogoda była przedziwna. Sypie to, czy to nie sypie? A, no tak, musimy uruchomić silnik, dobra, i nam sypie. No wtedy sobie testowaliśmy, naprawdę przyczepka tutaj dawała radę, wszystko było z nią ok, normalnie usypywało, normalny wysyp, nic się nie bugowało, także bardzo fajnie. No i coraz więcej właśnie modzików wychodzi tutaj na LS Portalu, między innymi na ModHubie powoli, powoli też coś wychodzi, ale to głównie jakieś maszyny zagraniczne, chociaż wczoraj bodajże wyszła tam modyfikacja polska, jakaś tam chyba jakiś rozsiewacz chyba do nawozu, czy coś w tym stylu, coś tam wyszło. Bardzo ciekawy siewnik wyszedł generalnie, co prawda tam chyba nie od Polaków, ale no faktycznie taki skansen, taki starość totalny, jak tam patrzycie, to na pewno wiecie, o co chodzi, więc jak najbardziej. No teraz generalnie też, no miało być live'iki dopiero gdzieś tam od środy, od czwartku, wam mówiłem tam w niedzielę, ale no na szczęście w poniedziałek sobie ogarnęliśmy wszystko w robotce. Wtedy speeda tam wrzuciliśmy i ogień był i udało się to ogarnąć, także teraz czekam dalej na kolejnego cynka, kiedy tam będzie coś do roboty, bo póki co tu zbytnio nie mam. Tak głównie się tam zajmuję na dworku, także mega fajnie, bo też przez to się mega, mega uodporniłem, bo kurczę, no podstawówka to co chwilę choroby, a teraz przyszła szkoła średnia, tutaj też robotka i się festa uodporniłem. Praktycznie w ogóle nie choruję, jak coś tam zachoruję, to tam chwilę coś i praktycznie przejdzie, także mega spoko, tym bardziej teraz ta pogoda. Wczoraj się trochę źle czułem, ale później już przeszło, a w ogóle wczoraj był fajny dzionek, bo działeczkę tam na działce się połączyłem na praktykach, bo mieliśmy 2 dni zdalne, ponieważ no tam zakażenia były na warsztacie, no i niestety wyszło jak wyszło, że właśnie musiało być zdalne. Teraz niestety też wychowawczyni ma problemy z nogą, więc prawdopodobnie też się wróci prędko do szkoły, no ale jeszcze zobaczymy, miejmy nadzieję, że wszystko będzie ok, bo chodzi się może, ale na pewno będzie wszystko ok. Także fajny dzionek, kurczę, ognisko wczoraj się zrobiło, tam się trochę powypalało, jeszcze w sobotę właśnie mamy jechać, jeszcze tam ognisko zrobić, jak troszeczkę to wszystko powysycha, ale też to drzewo mamy pochowane, tam pocięliśmy, podziabaliśmy, także sporo wypaliliśmy, sporo jest pociętych i tak dalej, więc naprawdę robotka powoli idzie też na działce, no ale jeszcze troszeczkę tam mamy co robić, ja tam jeszcze pograbiłem, bo tych liści jeszcze tam troszeczkę się nazbierało, jakąś tam trawa, jakieś tam pierdółki, jeszcze patyki, bo przecież jeszcze sporo patyków leżało, bo tam połamało, jak były te wcześniejsze wichury i w ogóle te wiatry, no bo teraz ciągle Właśnie wiatry. Dobra, poczekajcie chwilę. Ja tutaj wypuszczę pieska, wy możecie zostawić subika oraz łapeczkę w górę, jeżeli tego nie robicie. Będzie mi miło i nie przegapicie kolejnych odcineczków, tak samo live'ów. Bo odcinki są codziennie, live'y również są codziennie, więc serdecznie zapraszam. Dobra, poczekajcie chwilę. No, jestem, psa wypuściłem jeszcze tutaj za chwilę. Odcineczek prawdopodobnie trochę później będziecie mieli, bo ja to nagrywam sobie przed 16, natomiast tu dostałem cynka, że będziemy za chwilę jechać, bo jadę tam popatrzeć trochę po komisach różne samochody dla mnie. Bo jak wiecie, jak mnie oglądacie, no byłem mocno nastawiony teraz Seata Leona 1, ale kurczę, tak jednak po uzgodnieniach i tak dalej niby wszystko fajnie, ale w środku jednak tak wygląda dosyć staro. A najważniejsze, żebym się czuł najlepiej, żebym po prostu było najlepiej w środku, żebym się dobrze czuł. Także lecimy sobie powoli, coś tam się rozejrzeć w tym kierunku, no bo wiadomo, szybko minie kilka miesięcy i będzie trzeba tutaj kupić coś. A planuję właśnie tak we wrześniu, może pod koniec sierpnia coś kupić, żeby jeszcze tak przed moimi pierwszymi jazdami, jak już będę miał prawko tym samochodem, żeby sobie troszeczkę już przy nim tam porobić, bo mam kilka właśnie planów, już mniej więcej chcę coś tam sobie przy nim podziałać, żeby jeszcze lepiej się jeździło i naprawdę myślę, że będzie fajna bryczka, ale zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie. Jestem tu zainteresowany Audicą A3, tą nowszą, ale no jeszcze zobaczymy, także tutaj za chwilę pójdę. Nie wiem jeszcze, kiedy ten odcineczek tutaj wleci, szczerze mówiąc na YouTubki, zobaczymy, ale myślę, że jak najbardziej spoko, także dzięki za oglądanie, ludziska, trzymajcie się, bezpiecznego tam, nie wiem, bezpiecznej aury, aby się nic nie działo i do kolejnego, trzymajcie się, hej!